Cześć, witam Cię serdecznie. Dzisiaj sobie odpowiemy, właściwie odpowiemy. Rozwalimy na czynniki pierwsze strach, czyli to, co zaznaczyłeś w ankiecie jako główny problem, dlaczego nie idziesz dalej, tak? Bo ja zadawałem pytania i oczywiście ta ankieta jest też pod spodem, czy w opisie, obojętnie gdzie będziesz oglądał to nagranie, to chciałbym, żebyś też wypełnił, jak nie wypełniłeś jeszcze tej ankiety, bo ona jest bardzo dla mnie ważna. Tam jest pytanie, co cię powstrzymuje przed działaniem, bo to, co sobie mówimy przez ostatnie, nie wiem, miesiące, tak, ale szczególnie przez ostatni miesiąc, kilka było takich nagrań, gdzie logicznie rozpisałem to, pokazałem Ci właśnie na tablicy, że tak naprawdę z logicznego punktu widzenia nie ma powodu, żebyś nie wystartował, żebyś nie zaczął realizować swoich marzeń, tak? Nie ma powodu. Niemniej jednak w tobie jest w środku taka, można powiedzieć, <laughs> taka ściana, tak? Na środku ciebie, że jedna połowa to rozumie jakby i przyjmuje tak, rzeczywiście, nawet przyznasz mi rację, że tak, oczywiście, tak, ale to też nie chodzi o to, że ja mam rację, bo to racja tutaj nie ma żadnego znaczenia, tak? Lepiej mieć pieniądze niż rację, ale w każdym razie przyznasz rację, powiesz, że tak, rzeczywiście, ty też tak myślisz i tak dalej. A ta druga połowa to jest właśnie ta połowa, z którą ja się jeszcze nie zaznajomiłem i proszę ciebie o pomoc, żebyś ty mi powiedział, co tam jest po tej drugiej stronie ciebie, dlatego że to przeszkadza, żebyś poszedł dalej, tak? Ty łapiesz do połowy te właściwe rzeczy, ale jak już masz zacząć działać, to ta druga połowa cię trzyma i nie wiadomo, co to jest, tak? I pierwsza odpowiedź, jakby najwięcej odpowiedzi tutaj jest waszych, że boję się, że sobie nie poradzę, tak? I jakby nie jestem zdziwiony, tak, taką odpowiedzią, bo strach, a szczególnie irracjonalny strach, już niejednego sprowadził na manowce. Ja ci dzisiaj też powiem troszeczkę o swojej prywatnej historii. No niestety, przez ten strach, który gdzieś tam kiedyś się zakotwiczył i niestety taką, a nie inną drogę wybrałem w swoim życiu. Czy to ja miałem wpływ na to? No pewnie tak, chociaż byłem młody, tak, miałem 15 lat, zawsze jest wpływ, ale wiele czynników się po prostu zewnętrznych nawarstwiło, że taką, a nie inną decyzję gdzieś tam, nawet może nie, że świadomie, ale podświadomie podjąłem i żałuję jej do dzisiaj. Tak, i będę żałował do końca swoich dni. Mało tego, ja wiedziałem wtedy już, że jak ulegnę temu strachowi, to będę tego żałował do końca życia. Wtedy już to wiedziałem, to jest najlepsze, nie? I jeszcze sobie to zrobiłem. No byłem dzieciakiem, nie?
I teraz rozłóżmy ten strach na czynniki pierwsze. Ja tak, żeby nie było patetycznie od samego początku, to tak powiem, dla rozładowania atmosfery sprzedawałem kursy szybkiego czytania dla dzieci i wszystko przebiegało dobrze i tak dalej. Przychodzi do finalizacji, zapisania, zarejestrowania tego dziecka na kurs, no ale gdzieś tam, powiedzmy, to była taka otwarty salon, powiedzmy, tak, i wychodził na kuchnię na przykład, nie? I tam gdzieś w oddali siedziała babcia tego dziecka i mówi, my już tu podpisujemy, my to i tamto, a ona mówi, no jak ona sobie nie poradzi, jak ona jednak nie będzie się uczyć. Nie? Taki tekst. No i wiesz, no, tu dziecko ma się uczyć szybkiego czytania, ona ma 10, 11, 12 lat, to dziecko, czasami 9. No i jest gdzieś tam wątpliwość zasiana, nie? I co byś wtedy powiedział? Ty jako sprzedawca sprzedajesz to, od tego zależy, czy będziesz miał prowizję, będziesz miał pieniądze, czy nie. No i co zrobić wtedy, tak? Ja się zwracałem do tej babci i mówię, a jak się nauczy? A jak jednak sobie poradzi, to co? Nie? Zobacz, jaka kontra. Nie jakieś pokrętne, tylko bezpośrednio na to, tak? Bo właśnie, a co by było u ciebie? A jak sobie poradzisz? A jak sobie jednak dasz radę, to co? Nie? Ale zobacz, zanim do tego przejdziemy, masz strach, nie? Czyli główny strach. I teraz zobacz, masz dwie drogi, jak zawsze, nie? Słabo coś piszę, ale dobra, nieważne. Tutaj poddasz się strachowi, czyli powiesz, nie robię czegoś, co wiem, że powinienem robić, tak? Czyli nie zrobisz tego i tu jest stop. I teraz znowu. Czy coś się zmieni w twoim życiu? No właśnie najgorsze jest to, że się nie zmieni nic. Jeśli ulegniesz temu strachowi przed czymś nowym, pamiętaj, że jest takie powiedzenie i bardzo mądre, ktoś kiedyś mi powiedział, strach przed porażką uniemożliwia ci odniesienie sukcesu. Czyli jak my od samego początku się nastawiamy i sobie robimy, może nawet nie, że robimy wizualizację, ale po prostu wierzymy w to, tak, że sobie nie damy rady, że będzie porażka i uciekamy przed tą porażką, co w efekcie mówi, jakby skutkuje tym, że mówimy nie na jakąś możliwość, tak? No to zobacz, że ten strach przed tą porażką uniemożliwia nam odniesienie sukcesu.
Bo my to bojąc się, tak się tego boimy, że nie podejmujemy działania i w efekcie nie jesteśmy w stanie doprowadzić do innego rezultatu niż właśnie do porażki. Chociaż chcemy uniknąć tej porażki, ale jak mówimy nie, to i tak się stopujemy i tak i tak jest ta porażka. Można powiedzieć tylko, że jakby tak troszeczkę się usprawiedliwiamy, że no tak, ale przecież nie wystartowałem. Wiedziałem, że i tak mi się nie powiedzie. Nie? No i to jest wszystko w porządku i możesz tak siebie oszukiwać, nie? Może inaczej, możesz tak też innych oszukiwać. Pytanie jest, czy siebie tak naprawdę oszukasz w pewnym momencie. Jak przyjdą te dni, kiedy będziesz się przenosił na tamten świat, jak sobie wspomnisz teraz mówimy o generalnie twoim wejściu na wyższy poziom, tak? Bo jesteś też tutaj na moich listach, czy obserwujesz mnie dlatego, że chcesz zacząć powiedzmy stricte zarabiania online, czy dodatkowego źródła dochodu, czy generalnie chcesz coś zmienić w swoim życiu, bo nie jesteś, jakby nie czujesz się dobrze w tym, w czym teraz jesteś, tak? Tak z gruntu. Jak nie mówię, że masz wchodzić do jakiegoś marketingu sieciowego czy coś, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, że ten strach powoduje, że nie zmieniasz nic, nie dajesz sobie szansy, tak? I jeśli mówisz nie, to się stopuje i nic się nie zmienia w twoim życiu. I teraz zastanów się, czy jak nic się nie zmieni w twoim życiu, czyli powiedzmy tutaj świadomie podejmujesz, może okazać, że nieświadomie, ale nieważne, no ale mówisz nie, no to jest świadome. No i teraz wyobraź sobie, że nic się nie zmienia w twoim życiu do końca twojego życia. No bo cały czas się boisz, nie zmieniasz. To co ty myślisz, że to tak się stanie, że dobra, ty mówisz nie, tak ten, ale coś tam się jednak, ale tak naprawdę byś chciał i coś tam się jednak zmieni i jakimś tam fuksem coś się wydarzy? No nie. Nie ma szans. Tak? I teraz, jeśli wybierzesz tą drugą drogę i powiesz tak, nie? Tak, to czy będzie to droga usłana różami? Nie. Trzeba sobie zadać pytanie, boję się, okej, ale co może się stać w najgorszym wypadku? To jest bardzo ważne pytanie. Co może się stać w najgorszym wypadku? Jeśli zadajemy takie pytanie, to wywlekamy na wierzch te wszystkie rzeczy, które sobie wyobraziliśmy w głowie, co może się stać. Jak podejmiemy decyzję na nie, co może się stać? Jaka to będzie najstraszniejsza rzecz, jaka może się stać? No nic się nie zmieni. Przynajmniej ja bym tak sobie odpowiedział. A u ciebie? Jaka będzie ta najstraszniejsza rzecz, jeśli powiesz nie na pójście naprzód? To co będzie tą najstraszniejszą rzeczą? No właśnie to, że się nic nie zmieni. No ja przynajmniej bym był... O, aż mnie ciarki przeszły, jak ja sobie o tym pomyślałem nawet, nie? No i teraz zobacz, <clears throat> powiesz tak, jak powiesz tak, to co się może stać w najgorszym wypadku?
Dajmy na to, nie wiem, no, zapiszesz się na kurs, tak? Czyli na przykład, nie wiem, wejdziesz do akademii, na przykład, proste, a niełatwe, tak? Czyli zrobisz ten krok w kierunku tego, bo już powiedzieliśmy sobie, że tam są wszystkie logiczne rzeczy od A do Z pokazane, jak to zrobić. Dziesiątki kursantów już to przeszło, teraz dziesiątki się uczą i tak dalej. No i tam jest od A do Z powiedziane wszystko, co trzeba zrobić. Dlaczego? No bo ja to przeszedłem, to ty też możesz to przejść, jeśli zrobisz identycznie tak, jak jest. To jest logiczne. Logika. No ale powiedzmy, zapisałeś się i nie dałeś rady. Nie dałeś rady. No, nie wiem, jak to określić, ale powiedzmy, no nie podołałeś, tak? Nie wiem, nie wiem, jaką oznaką musi to być, co to znaczy, albo jak określić to twoje nie, no bo w akademii może być cały czas, jak długo chcesz, nie? <laughs> Także tutaj tylko i wyłącznie twoja decyzja, że poddaję się, nie daję rady, może jakby przekierować tutaj tą drogę na nie. No ale powiedzmy nie, no nie dałeś rady, no to co się stało? W najgorszym wypadku. Co się stało? No straciłeś, tak? 1164 zł. Ja ci teraz tutaj mówię na konkretnym przykładzie, jakby wiesz, no bo ciężko mi o jakimś innym mówić, no może być tu inny kurs czegokolwiek, jakby odchudzania, nie? No czegokolwiek, to co chcesz w życiu zmienić teraz, tak? No to straciłeś 1164 zł. No i teraz poczuj teraz to. Straciłeś 1164 zł. Jak się teraz czujesz? Przeżyłeś? Świat się nie zawalił, czy się zawalił? To jest bardzo ważne, żebyś w tym momencie poczuł to uczucie, po prostu tą sytuację, bo się wydarzyło to, bo to jest najgorszy wypadek, jak się, no bo co może się jeszcze stać bardziej? No co może się jeszcze bardziej stać? No stracisz te 1164 zł. Przeżyłeś? No właśnie. No to gwarantuję ci, że nic takiego się nie wydarzy. Bo tego, czego się boimy najbardziej, w 95, czy tam nawet zrobili jakieś tam badania, większość z tych rzeczy się nigdy nie wydarzy. Nigdy się nie wydarzy. Tak po prostu jest. Nasz mózg nas tak zagoni w kozi róg, że to się po prostu nie dzieje. Nie? Tak jesteśmy w stanie się sami ogłupić, że to nikt nas nie jest w stanie tak ogłupić, jak my sami siebie. No i teraz załóżmy, że <clears throat> dało radę, tak? Albo inaczej. No dobra, nie dałeś rady, tak? Pójdźmy jeszcze tą. Nie dałeś rady. No i teraz pytanie, co zrobisz z tym, jak nie dałeś rady?
Dalej będziesz próbował? Bo porażkę można, albo klęskę, tak, można uznać tylko i wyłącznie odhaczyć, jak już nigdy nie próbujesz. To wtedy jest porażka, jest klęska. Ale jeśli upadłeś, powstałeś, upadłeś, powstałeś, to nie można tego nazwać porażką. Tak? Czyli znowu, co zrobisz z tego punktu? Znowu dasz tak, rozwój, podejmuję decyzję jeszcze raz, zaczynam jeszcze raz i tak dalej, czy znowu na nie? Jeśli na nie, no nic się nie zmieni. Jeśli na tak, jest szansa, że może coś się zmienić. No ale załóżmy teraz, dałeś radę, nie? Dałeś radę po tym kursie. Tak? Masz nowe kompetencje, nowe umiejętności, nowy zawód, tak? Potrafisz wprowadzać nowe osoby do biznesu. Ludzie do ciebie przychodzą, pytają, czym ty się zajmujesz? Kurde, ja się bałem, ale ty mi pokazałeś, że można. Tak? No bo ty będziesz takim później autorytetem dla nowych osób. Jeśli ty pokonasz swój strach, nie? No to co będzie? Jak będzie tak, no to co się może stać w najgorszym wypadku? W najlepszym wypadku będziesz miał wolność, czas i pieniądze. Tak? W najgorszym wypadku, jak będzie tak, to co może się stać w najgorszym wypadku? Nie zarobisz? No nie ma takiej możliwości. Ale powiedzmy, okej, no nie zarobisz, zarobisz 0 zł. Tak? 0 zł. To znowu powiesz nie, już tego nie robię dalej, to nie ma sensu. Czy tak, idę dalej. Dlaczego? No bo widziałem na kursie osoby, które to przeszły. Widziałem na kursie osoby, które są w biznesie sieciowym 30 lat, dzisiaj żyją z tego, bo mamy takie osoby. Niedawno miałem przyjemność na żywo poznać. Tak? Pani wchodziła do biznesu, jak ja miałem 13 lat. I dzisiaj jest u nas w akademii i się uczy. Dlaczego? No bo czasy się zmieniły, metody się zmieniły, narzędzia się zmieniły. No. <clears throat> Pani napisała 3 książki. Tak? I w normalnych, standardowych warunkach to ja powinienem się od niej uczyć. Tak? Ale że dzisiaj w nowych realiach, w nowej rzeczywistości ja mam kompetencje zupełnie inne niż ona ma z poprzednich lat, to jest u mnie i się uczy. Tak? Tylko że ona nie ma tych problemów decyzyjnych jakby, tak? Bo to już jest pewna taka ścieżka, jak już raz powiesz tak, w sensie masz przedsiębiorczy umysł i wiesz o tym, że cały czas musisz się poddawać nowym wyzwaniom, no to nie masz tutaj tych wszystkich niesnasek, tych problemów, tych rozsterek, tak? No ale załóżmy, nie? No i znowu, czy powiesz nie, znowu się zastopujesz, czy powiesz tak, idę dalej, nie?
To wszystko, zobacz, zależy, jak podejdziesz po prostu do tego strachu. Tak jak powiedziałem, na początku trzeba zadać sobie pytanie, co się może stać w najgorszym wypadku, jeśli nie wezmę byka za rogi, nic się nie wydarzy i poczuj to. Jesteś w tym... To jest najważniejsze, żeby nie łudzić się, tak? Bo tak jak powiedziałem, tutaj w tym stanie to mamy tak, że chcielibyśmy, żeby ktoś za nas podjął decyzję. Nie? Że chcielibyśmy, że okej, ale umywamy ręce. Że z jakimś cudem coś się wydarzy. Może nie to, ale co innego przyjdzie. Może nie to, może... No nie, no. Ja wiem, że nie. Tak przez moje doświadczenia życiowe wiem. Po prostu. Dopóki nie weźmiesz ty odpowiedzialności za swoje życie, ty nie zaczniesz być kreatorem, czyli że ty nie zaczniesz kierować, w którą stronę ty masz jechać, to będziesz krążył. Cały czas, w jednym miejscu. No. I tutaj musisz zadać sobie pytanie, co się stanie w najgorszym wypadku, jak podejmę decyzję na tak, ale nic na przykład z tym nie zrobię. Polegnę w trakcie, tak jak powiedziałem. No. Tak jak powiedziałem, porażka jest tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie podejmiesz jeszcze raz próby, jeszcze raz próby, jeszcze raz, tak? Tak? To jest przegrana bitwa, a nie wojna, nie? No, ale co się stanie nawet w najgorszym wypadku, może tego się boisz, nie? No to stracisz 1164 zł. Ile razy w swoim życiu na głupoty czy na inne pierdoły takie rzeczy przetraciłeś i nawet o tym dzisiaj nie pamiętasz? Nie? Okej, pomyśl o tym, daj mi znać w komentarzu. Pewnie mógłbym więcej na ten temat tutaj mówić. O strachu można było mówić i mówić. Jak będzie potrzeba, to jeszcze nagram materiał, tylko daj mi znać, co jeszcze do tego stricte. <clears throat> Czy to, co ja tutaj ci narysowałem, powiedziałem, to przemawia to do ciebie? Dasz radę sobie z tym strachem, czy nie? Daj mi znać w komentarzu. I jeśli nie wypełniłeś jeszcze ankiety, to tam też będzie link do ankiety. Proszę cię, odpowiedz na te pytania. W bonusie, w takiej podziękowaniu dostajesz tam, już nie pamiętam ile stron ma, ale e-book po prostu, dlaczego marketing sieciowy to lepsza droga. Na ten czas dzisiaj, który mamy, biznes sieciowy i właściwie od momentu, kiedy ja zacząłem, jest najlepszą metodą działania. Tam po prostu jest uniwersalny taki e-book, tak? Żadnej firmy cię tam nie zachęcam i tak dalej, tylko po prostu masz, żebyś sobie poczytał i tak dalej. Ale mówiłem ci też że powiem o swojej osobistej historii.
Miałem być piłkarzem, tak, w swoim życiu. Jako młody, właściwie junior, 12, 13, 14, 15-latek, wyróżniałem się, tak, w swoim mieście, w województwie. Byłem powoływany do reprezentacji narodowej do lat 16, najpierw 15, później 16. Byłem w szkółce piłkarskiej razem między innymi z Łukaszem Fabiańskim, którego może kojarzysz, bramkarzem. Od małego zawsze miałem wbite do głowy, nie wiem jak mi się to stało, że ja po prostu chcę być piłkarzem. Po prostu, tak? I przy okazji, że jakby tak się złożyło, że miałem te umiejętności. I w tym czasie w moim mieście nie było i w województwie równego właściwie mi na tej pozycji, w której ja grałem. Nie było szans. I to mówię bez fałszywej skromności. I ten strach zaczął kiełkować w pewnym momencie. To było, miałem 12-13 lat. Byłem na takim bilansie, można powiedzieć, tak? Były jakieś takie bilanse 12-13-latków, nie? Czy tam 10-11 u pielęgniarki w szkole, nie? I to było jakoś po WF-ie, my coś tam biegaliśmy i tak dalej, i tak dalej. Ja poszedłem do niej, jakiś taki zziajany, zmęczony i tak dalej. I ona tam mierzyła ciśnienie. I zażartowała po prostu, nie? Coś tam miałem podwyższone. Zażartowała, mówi, o, z takim ciśnieniem to tu kariery piłkarskiej nie będzie. Rozumiesz? 11, 12 lat tam miałem, 13 może. To mi tak zakotwiczyło się w głowie. Później jeszcze miałem inne przeżycia, bo w wieku 14 lat mój dziadek, z którym byłem blisko, później w wieku 15 lat moja mama zmarła, za 11 dni miałem testy właśnie w szkółce piłkarskiej, tak? I jakby zmierzając do finału. Byłem tam 6 miesięcy, blisko rok prawie, tak? Więcej niż tak, blisko rok. I przyszło do znowu testów fizycznych, do testów właśnie medycznych, no i za wysokie ciśnienie. Później znowu za wysokie, za wysokie. Jak widziałem już lekarza, po prostu mi się już słabo robiło, tak? No i podjęli decyzję, no, że niestety nie mogę trenować w takim stanie i tak dalej, i tak dalej. I że odsyłają mnie na pół roku znowu do domu, żebym się wyciszył, żebym się ustabilizował, no i że później mam wrócić. Tak? To ja przez to wszystko, co mi się wydarzyło, przez to, co było zakotwiczone, przez te wszystkie moje przeżycia, tak? Z jedną bliską osobą, z drugą bliską osobą i tak dalej.
Czułem, że poniosłem porażkę, tak, w jakimś stopniu. Tak. Oczywiście nie zdawałem sobie z tego sprawy, że to nie ode mnie zależy, że to jest nerwica. Później, teraz już o tym wiem, tak, że to żadne problemy z sercem, ale jakby wbiłem sobie do głowy, że to ode mnie nie zależy. Że no mam wadę serca, powiedzmy, tak mi wkręcili, tak? Czy tam generalnie z układem krążenia i po prostu nic nie można na to poradzić. Tak? I nie podjąłem tej walki, żeby przez te 6 miesięcy kolejne, które byłem w domu, się wyciszyć, leczyć się może i tak dalej, bo też nie było wiadomo, o co tu chodzi, tak? Po prostu wracając do domu, podjąłem decyzję, że nie. Wtedy wiedziałem, że to będzie mnie kosztowało do końca życia po prostu tą taką, czy poniesioną porażkę, nie wiem, ale że mogło się życie potoczyć zupełnie inaczej. Wtedy już to wiedziałem, już to czułem. Ale mówię, a jakoś tam sobie z tym poradzę. Będzie ciężko, taką walkę toczyłem ze sobą. Będzie ciężko, ale sobie poradzę, nie? Czy sobie poradziłem? No, jakoś tam sobie <laughs> radzę, ale słabo. Dlatego to jest kluczowa sprawa. To jest kluczowa sprawa. Jakbym wtedy podjął decyzję, że tak, wracam, czy bym był sławnym piłkarzem? Nie wiem. Ale nie miałbym do siebie pretensji, że się poddałem. A się poddałem. Wiadomo, miałem 15 lat, no byłem gówniarzem, tak? Mogę na to zwalić dzisiaj. Na wszystko mogę zwalić. Mogę się usprawiedliwiać na wszelkie różne sposoby. Ale ci mówię po prostu wprost, do ciebie, prywatnie, że to jest, uczucie jest do dupy po prostu. Bo możesz się usprawiedliwiać, ale to jest, wiesz, no przed każdym z was, przed tobą się usprawiedliwię i tak dalej, ale jak spojrzę w lustro, rozumiesz, to nie ma usprawiedliwienia. Nie? Dlatego nie chciałbym, żeby to była twoja historia po prostu, tak? Że będziesz się przez całe życie bał, nie zrobisz tego pierwszego kroku, jakikolwiek by on nie był, czy to w odchudzaniu, czy to w zarabianiu, czy to w zmianie swojego stylu życia, w czymkolwiek. Ale jeśli czujesz, że nie jesteś w miejscu, w którym powinieneś być i nie podejmujesz tego kroku, to uwierz mi, że tu będzie cię to kosztowało całe życie. Całe życie. I jak dojdzie do tych ostatecznych dni, to uwierz mi, że będziesz miał poczucie przegrania w życiu. A to jest... Nawet mi się nie chce o tym myśleć. Bo ja już dzisiaj, jako 37-latek, wiem, co to jest za uczucie.
A pod koniec swoich dni, dlatego później wszystko, co robiłem, starałem się na tak, na tak. Czy ponosiłem z tego konsekwencje czasami złe? Pewnie. Bankructwo jedno, bankructwo drugie, bankructwo prawie trzecie. Długi na kolejne 10 lat. Ponad 1 000 000 złotych. Oczywiście. Ale czy powtórzyłbym to jeszcze raz? Tą drogę akurat tak. Czy tą bym powtórzył? Nie. Tak. To tyle. Mam nadzieję, że z tego jakieś tam wyciągniesz wnioski. Pozdrawiam Cię serdecznie. Daj znać w komentarzu, jak jeszcze mogę Ci pomóc. Będę kolejne jakby tutaj odpowiedzi na pytania rozwiewał. Będę w taki sposób tutaj to rysował. Mam nadzieję, że Ci to po prostu pomoże. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia. Cześć, cześć.